Cześć! Hashtag zostań w chacie. Jak się macie? Zaczynamy nowy dzień. Otworzyliśmy lodówkę, znaleźliśmy trochę mrożonego szpinaku. W spiżarni mieliśmy czerwoną cebulę, czosnek, trochę jajek, masło, śmietana i różowy pieprz. Zrobimy fritatę. W pierwszej kolejności trochę oleju rzepakowego i do tego masło. Czekamy, aż się rozpuści. Dzięki temu, że połączyliśmy masło z olejem, to masło nam się tak szybko nie spali. Gdy już tłuszcz będzie rozgrzany, wrzucamy naszą czerwoną cebulę. W tym przypadku mam tutaj dwie małe czerwone cebulki, które pokroiłem w drobną kostkę. Lekko posolę, wtedy nam się cebula szybciej zeszkli. Przesmażymy. Następny krok to dwa posiekane ząbki czosnku. Nie więcej. Już pachnie. A to tylko cebula i czosnek. Gdy cebula i czosnek nam się już ładnie zeszkli, dokładamy liście mrożonego szpinaku. One bardzo szybko nam zmiętną tutaj na tej patelni. Zmniejszamy kuchenkę. Moc kuchenki do minimum. Czekamy, aż nam szpinak ładnie tutaj zwiędnie. A w międzyczasie przygotujemy masę z jajek. Akurat w tym przypadku użyję tutaj 5 sztuk. To będzie idealne danie dla dwóch osób. Raz, dwa, trzy, cztery, I 5. 5 jajek trafiło do miski. Dolewamy 100 ml śmietany. Może być to kwaśna śmietana, może być to śmietana kremówka, taką jaką macie w lodówce. Troszkę soli, czarnego pieprzu i przy użyciu rózgi musimy zrobić masę. Dobrze ubijcie, żeby były napowietrzone, to wtedy frittata będzie bardzo puszysta. Wracamy do naszego szpinaku. Równomiernie rozprowadzamy go na patelni i całość zalewamy masą śmietanowo-jajeczną. No i kolejny etap to trzeba fritatę przykryć. Musimy dać naszej fritacie trochę czasu. Pod przykryciem ona się ścina od spodu. No i najważniejszy teraz etap produkcji tej potrawy to odwrócenie patelni wraz z pokrywką i zsunięcie naszej fritaty z powrotem na patelnię. No i chwila prawdy. Trzeba mocno chwycić. Jak widzieliście, nie zawsze się udaje. Trzeba mieć naprawdę zwinne ręce. Ale smak tej potrawy jest najważniejszy. Moja frittata 2 minuty i będzie gotowa. Trafi na talerz. Nasza frittata już gotowa. Pięknie ją zsuniemy na nasz talerz. O! Trochę różowego pieprzu i voilà.